Nic nie ma. Łe. Ale bida w tym pokoju. Nie.
Totalnie nic, totalnie nic, Buggy.
Tutaj wcześniej był pokój. O, tutaj na przykład.
Uuu, brodziaty jest.
Brodziasty. I Enderman. To ty rozwal brodziastego i Endermana. O.
Ej, czekaj, bo jestem w pajęczynie. Kurde, w pajęczynie jestem, on strzela do mnie. Kurde, bardzo pomocy. <laughs>
Ja wkurzyłem Endermana i on teraz się na mnie zaraz tutaj czai. Teraz ja wpadłem w pajęczynę.
Ej, to jest dźwignia jakaś.
No, fajnie, włączyłem światło.
Fuck.
Co to jest, kuźwa?
O kurwa.
Można się przebierać.
<laughs> Ej.
Ty, to ja się przebieram. <laughs> Kuźwa!
<laughs>
Miejsce intymne! Nie umiesz czytać? Kuźwa, zamknij drzwi za sobą.
Pieprzaj.
Powinna jakaś taka seksowna muzyczka teraz lecieć.
Co to jest? Nic ciekawego ogólnie tutaj w tym pokoju.
Dobra. Czyli tutaj byliśmy. Tutaj jeszcze jeden. Tutaj, o, patrz, tu są dwa jeszcze wcześniejsze. Tutaj nic nie ma, ale sprawdzimy ten
Ej, ej, coś mnie zaatakowało, coś mnie atakuje.
Może Enderman. Nie wiem. Albo cię zatruło coś może. Najwyższa pora. Tu jest music disc. Nie, znaczy jukebox.
Czekaj, kurde, to jest druga. Myślałem, że to ty stoisz koło mnie. Ja byłem przekonany, że to ty stoisz koło mnie.
No nie widać, że ja mam napisane bager.pl nad moją głową.
Nie podnosiłem głowy <laughs> tak wysoko.
Aha. Ty zdejmij ten helmet, bo ci on zasłania jakoś chyba na oczy ci padł. O pierdolony Enderman. No ty gnoju.
Jak, coś tutaj było?
Tutaj nic nie ma. Nic, pusto w tych pomieszczeniach jest niestety, niestety bardzo pusto.
Chyba nic, nie?
Okej, idziemy przed sobie.
To idziemy dalej. Mam pełne inwentory, czaisz?
Tutaj kolej, poczekaj.
Muszę wyrzucić ten cały krap.
Wiesz co? A to wrzuć na przykład do wody albo gdzieś do lawy, jak coś znajdziesz, a nie, że na podłodze leży, bo... O, to są jakieś dźwignie. To jest chyba łazienka.
Bo?
No. Byłem w łazience przed chwilą. Nie wchodź do wody, bo sikałem. Jak co? Just in case.
Okej.
Warning spiders. Spiders. My friend, are you afraid of spiders? Boisz się spiderków? Spider-Man, Spider-Man. Du, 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 du.
Co?
Spider-Man, Spider-Man. Mam fire resistance, o.
Coś tam wyrzuciłem.
Nie, przecież nie ma tu żadnych pająków. Kurwa, wpadłem w pajęczynę. No kurde, no chodź tutaj, młody, pomóż mi, co?
Jestem. Rozwalamy tylko drwala. Czekaj, bo mnie odrzucił tak samo.
O, gdzie on jest?
Nie ma go.
Ty to jest głowa Steve'a chyba.
<laughs> Dobre to.
Sprawdzam skrzynię. Wejdź do góry.
Do góry da się wejść.
Co tam było? Ja coś słyszałem.
You can use your weapon to cut spiders' webs.
You...
No,
Boss fight Ali.
Arietta the Spider.
Kuźwa, twoja głowa mi.
Press button when ready. Okay.
Jesteś gotowy?
My little friends are coming for you, stinky humans. Let me kill you and I will be over.
Yeah! Teraz pod nogi patrz!
And it will be over. I promise.
A jest matka! Czekaj, utknąłem.
Alright. Toż kuźwa, to jest ta Arietta?
Chyba tak.
Nie wiesz co, wydaje mi się, że to jest jeden z pomniejszych takich bosików.
Było nas trzech.
Jezu, mam tylko jedną kreskę życia. No i mnie zabił Spider.
O kuźwa. Ja też mam tylko jedną. Ale super, jesteśmy w tym samym pokoju.
No ja pierdolę, ale ten pająk jest zajebiście mocny.
Ej!
To może to ona w takim razie. Miecz mi się zepsuł. No, mam następny.
Tak?
My little friends are coming for you, stinky humans.
Szybko klikamy, klikamy, klikam szybciej. I nic to nie daje.
O, znowu kuźwa śmierć. Śmierć, śmierć. Zginęła? Okej, czyli tutaj trzeba znaleźć jakiś jukebox.
Mam płytę.
Tylko uważaj na te pajęczyny, żebyś nie wpadł.
Spider Eye, Spider Eye.
Tu jeszcze jest jeden pająk. Kuźwa. O, jeden strzałem padł. A to cienias. Kupi. Ej, tu jest, tutaj jest. Ej, yo! Czemu? Ona wciąż żyje?
Tak było, coś mnie atakuje.
Ej, wrzuć tutaj joke. Nie, bo to jest poison, poison.
Coś mnie atakuje. Czekaj, bo...
Wrzucaj dysk, kuźwa. Popierdol dostaniesz. You are making me angry now. I'll bring chaos to you, to this world, and you can stop me. Ha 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 ha. Widzę, że mu się głos zmienił, bo wcześniej mówił troszeczkę inaczej.
Ej, kuźwa. Pajęczyny wpadłem.
Dobra, jak to wygląda sytuacja? Zabiliśmy dwóch bossów, jeszcze został jeden w takim razie.
Master Boss.
Ile to? 4, 5.
Hello, my friend.
Ja też mam pełne inwentory. Idziemy w dół w takim razie.
O! <laughs> Uważaj. <laughs> Nie spadnij czasami.
La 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 la. No, sprawdzałem już to.
Zerkałeś w skrzyniach, czy czegoś nie ma?
Sprawdzałem. Aha, to, o, tutaj kolejny boss. O la la. Tutaj nic nie ma.
Nic nie ma, nic nie ma. Co, przemierzamy zamek.
Tak.
Dalej, tak?
Trzeba pozwiedzać. My jeszcze nie byliśmy po prawej stronie tego zamku. Czy w lewej? Już teraz pamiętam, pomyliły mi się strony chyba.
Shit.
O, fuck's sake. Czemu akurat na mnie polecieli?
Lewo.
O, jestem piękny, młody i przystojny.
Lecą na ciebie. Uhu.
A mam owłosione nogi. Tararararem.
Pa, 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 pa.
Ty, Bager, ty piosenek nie pisz. Proszę cię bardzo.
Kurwa! Gnojki. A, dostał między oczy ten gnojek.
A, szarańcza!
Ty, to jest jakiś wejście do góry.
Biblioteka. Ej, spadł na dół! Świnia spadła!
Rozwal ją, bo to jest, zobaczy, co do góry jest w takim razie.
O, tak, zajebiście, to jest ten jeden z trudniejszych, cholera. Dzięki za wsparcie, zaraz zginę. Jeszcze dwóch jest, dwóch jest.
A jak tutaj...
Dzięki, Bager.
Tu się raczej nic nie da. No, tutaj się nie da nic zrobić w takim razie. Idę na dół. To jest ślepy zaułek.
Zaraz zginiesz, Bager. Czekaj, co to jest za dźwignia?
Dlaczego ich tutaj jest dwóch? Zginąłeś?
No mówiłem ci przecież.
<laughs> No, nie zauważyłem.
No.
Kuźwa, czemu mi nie powiedziałeś, że zginąłeś? Właśnie ja nie słuchałem. Kuźwa, slain by zombie.
Zajebiście, no człowiek.
Gdzie ja kuźwa jestem? Fuj daleko, widzę co?
Jeszcze ja się pogubiłem.
Dobra, musimy iść tędy, okej. Dobrze idę.
<laughs> Ale cię mam, cwaniaczku.
Zabiłeś go?
Nie, zamknąłem drzwi przed nim.
A, dobra, jestem.
<laughs>
Kuźwa, też będziesz tak kwiczał, jak się zaraz rzucił na różdż.
Jak kebab. Po prostu kwiczy jak kebab.
Kebab, kebab. Ty, nie obrażaj smrodka.
Patrz, spieprza i spieprza.
Ty.
Ej, Bagi, pomoc, pomoc, pomocy, pomocy!
Już zabiłeś go przecież, spierdolisz.
No tak, kurde.
Aha, czyli tutaj nic więcej nie ma. Dobra.
Musiałem się bardziej postarać, bo kurczę, ty mi nic nie pomogłeś.
Tutaj chyba wszystko zwiedziliśmy, czyli tam do góry się do tego Herobrine, ale zejdź... O, tam jeszcze jest jeden. Ale muzyczka zajebista leci w tle. Ty, ty, tym, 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 tym. No, gnojstwo.
Gin, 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 teraz z wrogu nie wyjdzie nigdzie.
Okej. Dobra, zejdziemy w takim razie na dół, bo tam coś jeszcze było, jeśli dobrze pamiętam. Okej.
Oj, tak twierdzisz? Tak twierdzisz, Bager, że tam coś tam jeszcze było?
Tak, zatwierdzam. Chwila, to...
Pierdź.
Wyjdźmy tutaj do góry po tej stronie.
Dobra. Wiesz co?
O, to jest jeszcze jakiś... Kuźwa, to jest boss, kuźwa. No. I tam jest łucznik, uważaj.
Jeszcze nie oberwałem, więc spoko, chyba mam dobrą pozycję, dobrze kontrujesz.
Ja pierdolę, no gnojstwo, umieraj! Poznaj moje kochane ostrze.
Wiesz co, nie lubię jak ty.
Bardzo ostre. O, zginąłeś.
No i zajebiście, jestem w tym pokoju, cholera, znowu.
Jak pająk gada. Z pańczynami.
To tutaj, o, to jest wejście do góry.
Hej, hej, daleko. Nie wiem, czy dam radę dojść.
Jeszcze, kurwa, spadłem. Jak jeszcze raz spadnę, to zginę.
Wiesz co, ja zapomniałem, gdzie miałem iść.
Łe, tu nic nie ma. No złaź.
Tak powiadasz?
Dobra, i za moim głosem znowu. Follow my sexy voice. Sexy voice.
Ej, znalazłem lepszy miecz. No tylko on chyba jest całkowicie rozwalony. To pewnie twój.
Pamiętasz, że były takie schody, gdzie było rozgałęzienie na lewo i prawo? To tutaj przyjdź.
Ale mi się tnie, ale mi się tnie, nie wiem czemu. Więc ja chyba krążę w kółko.
Okej. 4, 18. Ja tutaj wrzucam. A, nie wrzucam.
Widzę potwora, widzę dwa potwory.
9, Enchant Armor. O.
Trzy potwory.
2, 4. Wrzucam wszystkie śmieci, bo mi się tutaj wszystko to cięży bardzo. To są leginsy.
I ile masz doświadczenia?
33 poziom mam. 33.
28.
Ulala, czyli widać, kto się opierdala, a kto pracuje ciężko.
Aha. No pewnie zbierałeś wszystkie po mnie.
A jasne. To wywalimy. 8, 12 to też wywalimy. 9, 13, 5 wywalimy.
Uhu.
Czwórka, boots, piątkę. Boots, trójkę wywalimy. To też wywalimy. Kurde. Gdzie ty jesteś?
Czekaj, doszedłem tam, gdzie jest boss.
A, czyli jesteś na dół.
Główny. Myślisz, że ja wiem, jak zejść na dół?
No takie zejście w dół było. <laughs> No na dół, na dół! Zejście w dół! O, jesteś piękny. Dobra.
Uhu.
Ja sobie muszę wszystko poprzykładać tutaj jakoś. Idziemy teraz na wprost. Gdzie na wprost? Czyli tędy. O, tam, w tą stronę. Wydaje mi się, że tutaj będzie jeszcze jeden. O, widzisz, jest boss. The boss fight. Zito the Mage. Press button when ready. Sprawdź może, czy tutaj coś jest może najpierw.
No ja się zerkam, chodzę, tak? Jest.
Nie, zamknij to, bo będziemy biegli albo coś się ktoś zahaczy i wywróci, jak co.
Szafka.
I być. O kuźwa.
Wywróć. <laughs>
Już, czy kliknąłeś już boss fight? Bo już tu jest jakiś gostek.
Wiesz co, Bagi tutaj chyba nie...
Kuźwa, łucznik, ty pomóż mi, co?
Nie.
Z drugiej strony go weź.
Jest, to jest ten wąsiaty, cholera, on ma te cygaro zajebiste.
To jest kuźwa jakiś cygan.
Jak on do mnie strzelił, stojąc tyłem do mnie?
Bo on strzelał z dupy. Dobra.
Ja pierdolę, ale mam tego syfu tutaj.
Klikam boss fight, ok?
Czekaj, wyrzucę te wszystko, co mam.
Problem jest w tym, że mam tylko jeden mieczek. On się zepsuje, to będziemy w dupie. Ale...
Chcesz? Ja mam masę tego.
Dobra, to miej na razie. Klikam, ok? Ready? Ej!
Potato, okej.
Ready?
Tak, jestem gotowy.
I've been expecting you guys. Ale gdzie on jest, kuźwa? Wow, kurde, on jest czarny.
Jest. Podpalił cię.
Wow. Ty on tymi dyniami rzuca.
Uhu. Więcej zabawy.
Jezus Maria, ale nic nie widzę. Jezus Maria.
Czekaj, jestem gdzieś w pomieszczeniu sam z dynią.
Też tutaj jestem. Zostawił mnie. No jestem.
Nie ma ciebie.
Tylko że latająca dynia, kuźwa, z złotym pikaksem na mnie leci.
Stoję sam przecież. Tak.
To może ty mnie nie widzisz. Ty jesteś po drugiej stronie pokoju.
Aż widzę cię teraz. Lecę ci pomóc.
Jezu, zaraz zginę znowu. Ja pierdolę, ale... O,
Ej, znowu mnie teleportowało.
Zginąłem? O, teraz zginąłem. <laughs> O, w mordę.
Dziwne, mnie teleportowało znowu.
Ja pierdolę.
Ej, nic nie widzę.
Czemu to... No.
Czekaj, bo mnie swędzi nos.
No, w mordę. Gdzie? Walcie się, świnie.
Którego rozwalamy?
Ja walam, znaczy walę gdzie tylko popadnie, bo tak mi rzuca co chwilę.
Dynia rozwalona.
I ciemno się zrobiła. I kuźwa, zginąłem.
O!
Spaliłem się chyba. Co, zginął? A jest, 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 jest.
Nie wiem, nie wiem, czekaj, czekaj, czekaj.
Jest, mnie atakuje teraz.
Widziałem coś.
Okej, zginął. Alright.
Jest, jest płyta.
Coal. Znalazłem kawałek węgla. Nie.
Wziąłeś płytę? Czekaj, coś atakuje jeszcze, nie?
To za trucizna, trucizna. Gdzie jest płyta?
Zatruty jesteś.
Nie, ja nie mam płyty.
No wziąłeś chyba. No, wyleciała tutaj i ktoś ją zgarnął. Ja jej nie mam.
Co jest? Co jest stało?
Ciemność.
No a ja płyty nie mam, mówię ci.
Widzę ciemność.
Mam coal. On wyrzucił kawałek tego. Coal.
No to dziwne. Ej, czekaj, mam płytę.
A ty łosiu.
No to nie wiem, jak ja zerkałem.
Tutaj jest, tutaj wrzuć.
Dobra, mam płytę. Gdzie jest CD player?
Co jest? O. Zito is dead. Impossible.
Spadło znowu coś.
Tak? Gdzie? A, do góry. O, gold nuggets.
Tutaj!
5 gold nuggets mam już.
Ja mam 4!
Dobra, to idziemy z tym Herobrine walczyć w takim razie.
Dawaj mi go na ruszt.
Będzie ciężko, mówię ci. Teraz dużo razy zginęliśmy, a to będzie najtrudniejszy boss. No raczej, no ba, raczej tak.
Tak powiadasz? Myślisz, że będzie trudniejszy?
Która droga? A, tędy.
Pobiegłeś w lewo, tak?
No.
Te twoje małe nóżki szybko pracują.
Okej, Angelic Armor. Masz... Daj mi jeden miecz. Ja mam tylko jeden. Tutaj widzę twoje oczy. Stoją tutaj. Hello. Wow, niebieskoki.
Rzuciłem ci.
Dobra. 8, 12, 9, 13. Dobra, jest spoko. Klikaj.